Siemano. O, ale gorące. No to co, nadszedł ten moment, w którym trzeba wyjechać na jakiegoś tripa, nie? Z tym, że jadę sam. Na 2 miesiące tym razem. 2 albo ponad 2. Zobaczymy, jak pieniądze pozwolą. Żeby było tanio, pojedziemy znowu do Azji. Tym razem znowu Azja. Pakuję się, wiadomo, w swój plecak. Taki, ile to jest? 40-60 litrów. Wiecie, taki normalny, żeby nie dźwigać i też żeby nie chodzić tak jak ci podróżnicy <laughs> z takimi wielkimi plecakami, bo to jednak jest trochę luźniejszy kontynent niż na przykład Afryka. Jak spakować się na 2 miesiące, ponad 2 miesiące będąc samemu? Dobra, widzicie, plecak nie jest duży. Od czego zacząć? Zaczniemy może od ubrań. Jadę tak, do krajów takich jakby, gdzie będzie pogoda i zimna, na przykład w grudniu, będzie tak, nie wiem, 10-15 stopni. No i wiadomo, w Azji to tam, gdzie będzie ciepła pogoda, czyli cały rok jest ciepło. No czyli trzeba spakować i ciepłe, i takie, wiecie, zimnolubne ubrania, nazwijmy to. A więc tak, pierwszy tip, jaki mam dla Was, co możecie robić pakując się w tak mały plecak, nie składajcie ubrań w kostkę. Wiem, że to wyglądać może niechlubnie, tu mam jakieś nowe dresiki kupione. Nie róbcie tego tak, że ładnie w kosteczkę ubieracie, tylko zawsze takie rzeczy rolujcie. O, tak o, widzicie, patrzcie, tak róbcie. Rolujcie rzeczy, bo wtedy, wiecie, zawierają mniej miejsca. O, i tak na chamsko wrzucone dresiki, ja to oczywiście potem przepakuję, nie? Jeszcze ładniej, żeby się zmieściło, ale tak wrzucone dresiki wrzucamy do środka, do plecaka prosto. O, chamsko, nie? Ale no tak trzeba. Tutaj mamy taki polar, to jest jeszcze stary polar z Decathlonu, bardzo go lubię. Tak samo, rolujemy go, składamy go tak mianowicie normalnie, wiecie, tak nazwijmy to nie w kostkę. I rolujemy, rolujemy chamsko po chamsku. Czytałem to kiedyś w internecie, żeby rolować, wiecie, i faktycznie to się sprawdziło już w kilku podróżach, także to taki tip ode mnie. Koszula. Wiecie, trzeba czasem ładnie wyglądać. Też rolujemy, rolujemy, rolujemy. Proszę bardzo. O. No przykro mi, ale no tak trzeba. Trzeba iść na jakiś kompromis, prawda? Dalej, ręcznik. No powiem wam, że w sumie jak już te rzeczy upchałem, to już, no, już naprawdę nie ma za dużo tego miejsca tutaj. A jeszcze jest tutaj to wszystko. Koszulki. Tam w Azji pranie jest bardzo tanie, także nie ma problemu. Możecie prać za grosze, także jak najbardziej nie martwcie się o to. Także co, koszulki zaraz też wrzucimy. Jak będzie ciepło, no to wiadomo, spodenki krótkie. Ja mam na razie jedną parę, tyle raczej powinno wystarczyć. Jeśli jakieś się zepsują, te na przykład, to dokupię. Z tym, że właśnie tu jeszcze mam drugie spodenki, tylko że do kąpania i czasem w nich będę sobie chodził, nie? Bo nie będę też się ciągle kąpał, bo nie będę siedział na miejscu, tylko planuję tak, wiecie, jechać, wiecie, łazić ciągle, nie? Po tych krajach.
O tak, zobaczcie. I zajmuje o wiele mniej miejsca, tak? Złożycie nawet, o, zrolowane, złożone, patrzcie. Co to jest, nie? To spodenki są tak naprawdę. Kolejne, wiadomo, bielizna, majciochy, to też <laughs> ważna rzecz, żeby nie chodzić brudnych. Co jeszcze ważne, jak jedziecie do Azji, wiadomo, jakieś słońce, czapa. Czapa jest ważna, bo wiecie, jest ciepło, bardzo gorąco jest, no i żeby chronić swój łysowaty łeb z tymi zakolami. <laughs> Dobra, także czapa. Najważniejsza rzecz, co wam mogę też powiedzieć, to jest taki powerbank. Może być większy, mój jest tylko 10 tysięcy pojemność. Najlepiej jakbyście mieli więcej, ale 10 tysięcy starczy w miarę. Mój telefon ma 5000 pojemności, także dwa pełne ładowania, plus na przykład może być jedno pełne ładowanie i na przykład 2-3 ładowania dla kamerki, dla Was. No, także to jest spoko. Także powerbank bardzo ważna rzecz. Ja biorę takiego pendrive'a, on jest bardzo stary, ale wiecie, no jakieś tam drobne rzeczy, jak coś, jakby się tam trzeba było przenieść, to można zawsze zamienić, prawda? Swoją drogą subskrybujcie, bo będą teraz filmy się pojawiać prawie codziennie, chyba co drugi dzień, jeśli się nie mylę, mam nadzieję, także subskrybujcie, będzie ciekawie, ciekawe filmy będą. Bardzo ważna i ciekawa rzecz, jeśli mogę Wam coś podpowiedzieć. Jeśli jedziecie sami, jeśli coś Wam się stanie, na przykład ukradną Wam jakąś rzecz, tu macie taki nadajnik. Do kupienia bodajże, do kupienia on jest w Action, z tego co pamiętam, za jakieś tam grosze, chyba dwa takie. On jest na baterię. No i to jest na takiej zasadzie, że macie go, macie to jest na iPhony tylko niestety. Także u mnie ojciec to będzie ogarniał, <laughs> bo mi to dał specjalnie. To jest też mikrofon, także nie wiem, może podsłuchuję za tamtego, nie? Halo, halo? <laughs> Nie wiem. W każdym razie to jest coś takiego, że jest aplikacja, pobieracie ją na iPhone'a i wiecie, ta osoba wie, gdzie wy jesteście. Lokalizację to pokazuje. Także jak wam buchną na przykład plecak lub cokolwiek, no to wiecie, nie wiedzą, co to jest, bo to nie widać, że to jest, wiecie, jakiś nadajnik. Możecie na przykład potem ogarnąć, pójść na policję, cokolwiek, na przykład powiedzieć, gdzie jest wasz plecak. Jeśli oczywiście złodzieje tego nie wywalą do tej pory. Także no, to też jest ważne. No, także to jest bardzo ważny tip, jeśli chcecie bezpiecznie właśnie jeździć i jeśli coś się stanie, to odnaleźć wasze rzeczy. Karta kredytowa, ładowarka wiadomo, do telefonu, do powerbanka, wszystkiego. Ładowarka do laptopa, bo kupiłem nowy laptop dla was ludziska. Kupiony. Wiecie, nie jest jakiś ekstra laptop, kosztował 3000, 300 bodajże. Ma jakieś tam parametry podstawowe. Lenovo, tak? Podstawowe parametry, wiecie, Ryzena ma piątkę siódmej generacji, także spoko. RTX-a 3050. No jakieś tam, wiecie, procesor dobry, kartę ma tą dobrą, co mówiłem, 16 GB RAMu, dysk SSD 512 GB.
No także, no wiecie, takie podstawy, nie, do montowania. Do grania też by się nadało, ale tak wiecie, nie będę przecież grał tam, nie? Także do montowania bardziej. No, także to jest laptop mój. Dobra. Jeszcze chciałem powiedzieć, ja mam tutaj jedną, mam dwie ogólnie, jeszcze mam taką większą, przejściówka. Nie wiem, czy to jest akurat do tego, bo to była bodajże do chyba Japonii, przejściówka. Taka, z tym, że często w hotelach mają przejściówki, jeśli potrzebujecie na europejskie na przykład i tak dalej. Także ja ją wezmę, ale raczej się nie przyda, ale przejściówki zależy do jakiego kraju jedziecie się przydadzą. Dobra, przechodzimy do drugiej wersji, drugiej opcji, czyli drugiej strony. Tutaj macie związane rzeczy typu czy jakieś jedzenie, wiecie, kosmetyki, dokumenty, papiery, wszystko. Tu jakiś, wiecie, taki drobny do smarowania się pod paszkami. Maszynka, zaraz się ogolę, muszę pod pachami się ogolić, bo ja strasznie bardzo się pocę. <laughs> Taka przypadłość niestety, mimo że nie jestem jakiś bardzo gruby, ale no muszę maszynkę mieć, bo żeby się ogolić. Tutaj oczywiście, tamto <laughs> nie było tematu. Wiadomo, jakieś tam, wiadomo, płyny małe na razie, do głowy, to wygląda jak szczyny. Jeśli mówimy o higienie, to wiadomo, pasta, szczoteczka, wszystko nowe. To mi raczej starczy 2 miesiące, no, albo może miesiąc. No okej, no wiecie, Azja, no nie jest jakoś mega gorąco, ale warto mieć, jeśli się opalacie, przynajmniej 30 jakiś kremik, żeby was tam nie spaliło waszej glacy na przykład, nie? Łysej. <laughs> Także patyczki do uszu, no jakieś tam podstawy, nie wiem po co mi tyle, ale wiecie, biorę. Bardzo fajna rzecz, którą możecie sobie kupić, czy w sklepie, ja to mam z pracy zajumane. Znaczy dostałem zatyczki. Ja nienawidzę, jak na przykład śpię i ktoś chrapie. Z jakichś tam, wiecie, leków, lekarstw, takie podstawy, co możecie wziąć. Mogę wam jeszcze dopowiem zaraz, bo tego akurat nie mam. Ja biorę Strepsils, teraz mnie trochę katar bierze, mam nadzieję, że nie będzie tak, że <laughs> jadę chory troszkę, niepodkurowany, ale dam radę bez problemu, także wiecie, Strepsils. Ja też jestem taką osobą, że nie lubię leków brać i nigdy praktycznie nie biorę, ale to jeśli, wiecie, będzie już taka naprawdę konkretna sprawa, jakiś tam ibuprom, coś tam innego, wiecie, na głowę, żeby nie bolała, lepiej wziąć, nie? Lepiej dmuchać na zimno zawsze, mimo że leki tam też są tanie, ale wiecie, lepiej mieć zawczasu, nie? Ja tutaj mam swój paszport, jeszcze jest troszkę ważny, z tym, że chciałbym bardzo zapełnić go do pełna. Nie wiem, czy się uda. Jest troszkę tylko zapełniony, zobaczcie. Jakieś tam są kraje zapełnione. O, tutaj Dubaj był ostatni. I ostatni też jest Kiszyniów, Mołdawia bodajże tutaj.
Tak? Tak, ale to wiecie, chciałbym, żeby był zapełniony do 2028 roku, bo wtedy mi się kończy, także macie paszport. Jeszcze z takich kosmetyków ja dawno nie używałem, ale wiem, że jest bardzo dobre i ludzie polecają mydło szare. To może mi nawet zastąpić, wiecie, po prostu ze szampony, bo jak się szybko skończą, a mydło, zobaczcie, taka kostka wielka, no to wiecie, to da radę, nie? Przez miesiąc przynajmniej da radę tym się myć dobrze, także to jest też prozdrowotne trochę mydło, bardzo dobre, eleganckie, jak to się mówi, także to też bardzo ważna sprawa. Kolejna sprawa, co na pewno na drogę będzie, wiadomo, jakieś picie na pewno jeszcze się dokupi, ale tak, na samą drogę, jakieś tam, wiecie, Seven Daysik, no jakieś tam musik. Ja jestem głodomorem, ja bardzo dużo jem, także na pewno coś jeszcze dokupię, ale wiecie, jakieś takie podstawowe rzeczy, nie? Co warto wziąć na pewno w drogę? Papier. Wiem, że to jest mała rolka, bo już zużyta połowa pewnie, albo więcej, ale ja wezmę całą rolkę papieru, bo warto wziąć, bo wiecie, nigdy nie wiadomo, nie? Co was tam złapie. <laughs> Szczególnie jak będzie się w Indiach, tam jakieś dadzą wam danie, a wiecie, w samolocie i gumy, jakieś drażetki, wiecie, mentosiki, coś tam. Nie? Także zupki, gumy to już tam mówiłem, to nieważne. Owsianki, więcej owsianek. No. Tutaj mamy kaszki manne, tak samo, a to wiecie, każdy normalny jedzie i sobie tam je w restauracji, ale ja nie będę mógł, bo tam Singapur jest bardzo drogim krajem, także tam bardzo drogo jest, także biorę tortillę, no. To powinno mi starczyć na jeden dzień albo dwa właśnie, także spoko. Także <laughs> i najlepsza rzecz, kupiłem w Biedronce. Pozdrawiam Krzycha i Bodona. Rodo jest jego też w sumie dziewczyna, trójkę widziałem, 3 konserwy. <laughs> No, kupiłem, bo wiecie, no z tą tortillą będzie jako jedzonko, nie? Nie jest taka dobra marka, delikatesowa, to z Biedronki, także. Ale wiecie, no po taniości pojechałem. Troszkę lepszą rzecz, bo macie z Krakusa, gulasz angielski, ja lubię. Reklamówkę, wiecie, wezmę jeszcze pewnie jedną, żeby jakieś brudne rzeczy czy coś spakować, jakieś zakupy, cokolwiek, cokolwiek, jak tam będzie. Jeszcze coś tam pójdę dokupić, także trzymajcie się, oglądajcie filmy, subskrybujcie, mam nadzieję, że jakieś tam pomniejsze rzeczy wam ciekawe powiedziałem, co można wziąć właśnie, co wam umili sprawę. Idziemy niedługo, także mówię, wbijajcie na kanał, subskrybujcie, bo teraz będzie bardzo dużo filmów, będę mieć, codziennie będę robić filmy praktycznie i co drugi dzień będę wrzucał, starał się będę co drugi dzień wrzucać, także będzie bardzo dużo. I widzowie, pozdro, yo!